W tym materiale wideo chcę sprawdzić, czy przezroczyste tipsy będą dobrą alternatywą do przedłużania paznokci na szablonie. Cześć, jestem Edyta, a to jest odcinek serii Testy, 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 testy. Ten transparentny tips, który właśnie widzisz, będzie grał dzisiaj pierwsze skrzypce. A do przedłużania, nauczona doświadczeniem z poprzedniego nieudanego testu, użyję bardzo gęstego akrylożelu. Inspiracją do tych testów był jeden z paznokciowych TikToków. Dzięki różnym ujęciom i dużym przybliżeniom zobaczysz, czy i jak sobie poradziłam. I mam nadzieję, że ten materiał wideo pomoże Ci podjąć decyzję, czy warto zainwestować w tę metodę. Feralny tips tutaj położyłam. Jest tak przezroczysty, że go nie widać, więc trzeba go po prostu mieć w takim miejscu, żeby się nie zgubił. I był dostępny szybko do wzięcia, bo jak już kulkę tu położę znowu tego akrylożelu, to już później może być za późno na szukanie tipsa. A jeszcze wyjaśnię, o co chodzi. Pewnie gdzieś tutaj albo w opisie filmiku, albo gdzieś u góry będzie odnośnik do pierwszych testów. To są drugie testy robienia sposobem TikTokowym paznokcia, akrylożelem i przyciskając właśnie tę formę do paznokcia. I będzie też użyty właśnie klips, który już wcześniej też testowałam, ale jak się okazało, źle go użyłam. Tego klipsa w złym miejscu go ścisnęłam, ten paznokieć, a właściwie tips. Źle umiejscowiłam tego klipsa, więc teraz chcę to zrobić prawilnie. Poza tym drugi błąd, jaki popełniłam, a chcę poprawić, no to użyłam takiego bardzo lejącego akrylożelu, bo pierwszy raz go używałam i to były też testy tego akrylożelu i on był zdecydowanie za miękki, więc wzięłam taki akrylożel, który jest jednym z gęściejszych, jakie mam. I w tym momencie sobie właśnie zdałam sprawę, że mam jeszcze gęściejszy. Kryszyn, cięcie, a few moments later.
A few moments later.
Mam, bo przypomniałam sobie, że te w matowych tubkach akrylożele z Bernalisty są takie miękciejsze, bardziej miękkie, niż te w tych tubkach połyskujących, więc główka pracuje, dobrze mi się przypomniało. No i będę używała tego tutaj akrylożelu. Pędzelek mam? Mam. Pędzelek mam do akrylożelu, jest. Mam też, przygotowałam sobie pojemniczek, gdzie naleję już płyn Slip Solution, który jest taki naprawdę prawilny. Tutaj naleję do tego naczynka akrylożelu, dzięki czemu ono nie będzie uciekać, będzie bardzo stabilne, no i będę mogła działać. Zrobię sobie to wszystko wcześniej, żeby jak już nałożę tego klipsa, to żeby już mieć, tak? Ale jeszcze i tak przykryję to Korkiem, bo zapomniałam, że muszę ściągnąć Hani paznokieć. Ja jestem dzisiaj taka trochę szalona Edyta, no. Dużo rzeczy zapominam. Zdarza się, koniec nagrywania, koniec dnia nagrań. To jestem taka trochę, no. W każdym razie będę tutaj ściągała Hani hybrydę, która to jest hybrydą budującą. I zrobiłam błąd, bo ta hybryda jest od razu bazą i topem, a ja nałożyłam dwie warstwy i jak widać na połyskliwą hybrydę nałożyłam drugą połyskliwą hybrydę i no i tutaj leciutko odprysnęła. Ale dosyć gadania, jesteśmy obie z Hanią zdezynfekowane, teraz tylko czas na szybkie usuwanie masy, manicure szybki, no i lecimy z testami. A, i zapomniałabym! Jeszcze jedną rzecz chcę przetestować. Pilniki metalowe. Metalowe pilniki z nakładkami. To jest akurat gradacja 180, więc to też będę chciała testować. Zobaczymy, jak się będzie piłowało, bo coś tam piłowania będzie. To nie jest tak, że przykleisz dual formę i to wszystko się tam działa. Nawet wszystko się <laughs> tam działa. Wszystko jest gotowe. No trzeba trochę popiłować. No, ale to później. Na razie trzeba trochę popiłować frezarką. Przyszedł czas na pierwsze próby piłowania pilnikiem z metalową nadsadką. To można sterylizować i oczywiście te nakładki wyrzucamy, tak, bo są jednorazowe. Więc ja wezmę taką ze środka, bo tutaj już to mam otwarte. I z tego, co testowałam sobie kiedyś wcześniej, jakieś tam inne takie pilniki, to trzeba pamiętać, żeby to po prostu odkleić zaraz po, bo jak to za długo jest przyklejone do nasadki metalowej, to potem tego nie idzie za bardzo odkleić. Więc no też potem lipa trochę. No i tu jest, trzeba trochę wprawy mieć, żeby to dobrze przykleić, bo jak tego nie przykleimy równiutko tutaj z tą krawędzią na przykład, no to później się piłuje bardzo niefajnie, bo się piłuje po prostu nie tak precyzyjnie.
No, udało mi się na szczęście... O, dobra. Nie do końca. Nie do końca, ale tu przynajmniej fajnie będzie mi piłować z tej strony ten pilnik. No ja to, wiecie, nie robię tego często. Jakbym to robiła częściej, to bym doszła do wprawy, no ale ja nie używam takich pilników, tylko gotowe, więc no, to nie mam tej wprawy. No dziwnie, taki no jest ciężki, no jest o wiele cięższy niż taki tradycyjny pilnik. Czy jest bardziej precyzyjny? Nie wiem jeszcze. Trochę mi się ciężko tutaj piłuje. Tak, nie mam wyczucia, powiem szczerze, nie mam wyczucia. Ten nacisk jest taki, ja mam wrażenie, że trochę za mocny. A jak ty czujesz, Hania? Czyż tak, czy mi się tylko wydaje, że on jest za mocny?
Nie, ja czuję, że jest delikatny.
Delikatny?
Mhm.
A jakoś tak czuję, że no tak, nie wiem. To jest kwestia przyzwyczajenia. Jestem przyzwyczajona do takich cieniutkich pilniczków, leciutkich, o tego typu. O Jezu, no dobra. Okej, już wiem, o co chodzi. Tam ten nasyp, ta ziarnistość jest taka jakaś dziwna tutaj. To tak bardziej szarpie, głaska niż piłuje. To zobacz teraz, Hania, jak to czujesz?
To tak sunie gładko.
Sunie gładziutko, a piłuje dobrze. A to...
Tu czuć, no.
Co czujesz? Jakie masz odczucia? I widzicie, że poszarpany jest ten paznokieć. I to jest 180 i to jest 180. 240 jest z tej strony, bo tu jest kropeczka, czyli tu jest 180.
Czuć te ziarna.
Czuć te ziarno, tak?
Mhm.
No, ten tak... Ja jestem bardzo zadowolona z tego papieru ściernego, z tych pilników i na razie jeszcze nie znalazłam takiego papieru, który by był jeszcze lepszy od tego, więc to szukam dalej. Jak będzie coś na przykład oczywiście wprowadzę sobie do Drillo, ale mimo wszystko, no kurczę, różnica jest ogromna pomiędzy jednym a drugim pilnikiem. Dobra, tak sobie trochę popiłuję jeszcze. Lecimy.
Jedziemy.
Jedziemy. Czyli standardowo odtłuszczanko, baza, primer baza, no i będziemy już się brać za tą główną część testów. Odtłuszczanko 1, a zrobimy 2. Takim odtłuszczaczem jeszcze w pędzelku. To jest taki cleaner, tylko w pędzelku. To też dehydruje, cleaner też dehydruje. Zero dmuchania na paznokieć, kochani. Jak widzicie, że ktoś dmucha na paznokieć, to znaczy, że brakuje mu świadomości na temat tego, że w wydychanym powietrzu też jest wilgoć, a my co robimy odtłuszczając, oddehydrując? Wyciągamy wilgoć. Trochę mam pełne gacie, bo po ostatniej porażce tak nie do końca się czuję na siłach, bo to drugi raz. Ja lubię wam pokazywać też moje, wiecie, ja bym to mogła wszystko przetrenować, posiedzieć 2 godziny, porobić, do perfekcji dojść, ale ja bym chciała wam pokazać moje błędy i jak z nich wychodzę, bo nie jednej z was na pewno się też coś takiego zdarzyło i teraz tak będziecie widzieć moje kombinacje na temat tego, jak z danego problemu wyjść.
Więc tak, ja po prostu ostatnio, daj tam tego kciuka, położyłam klipsa w ten sposób, na cały palec, na cały palec. A tam trzeba było zrobić inaczej, od połowy, tak żeby ta część tutaj była ściśnięta przy skórkach, żeby po prostu wypłynęło to w stronę apeksu, a nie na skórki. Więc teraz postaram się ten błąd naprawić. To był pierwszy błąd, a drugim błędem było to, że złego akrylożelu użyłam, więc teraz też postaram się ten błąd naprawić. Ten jest gęsty, to jest najgęściejszy, jaki miałam kiedykolwiek w życiu ever.
Ładny kolor.
No ten jest serio gęsty. Widać to, jak on po prostu wręcz aż stoi. I ona tak zrobiła, ale ja chyba tu wylałam na opuszek, więc to zbiorę stąd. Spod opuszka to zbierzemy. Hania tylko zerka prawym okiem i sobie mówi, a mówiłam jej natargać ci wacików? Natargać ci wacików?
Tak było.
Tak było. Dobra.
Bardziej się zastanawiam, czy nie jest za dużo tego, ale chyba nie. Zawsze można, wiesz, długość zrobić tym. Tu jest tips. <laughs> Ja dzisiaj widzę, jestem twoją...
Moimi oczami, uszami lecymy. Czekajcie, bo tu za blisko skórek to zrobiłam. Jeszcze to ścisnęła bardziej chyba, nie? Tak. Jest, coś tu się dzieje dobrze. No to dużo lepiej to wygląda niż wcześniej. I tu ścisnęła, nie? Tutaj ścisnęła. I pójdziesz do lampy, Hania, potem.
A do dołu nie rozprowadzasz?
No tak, tak, tak. Dawaj od dołu teraz. Super, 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 super. Leć do lampy. Pędzelek. Uff, jestem podekscytowana. Może wyjdzie? Trzymajcie kciuki.
No, na pewno było lepiej. Zgasło.
Co to było? 10 sekund, znaczy 5 sekund tylko włączyłam. Co się stało? Co się stało?
Myślałam, że szczypie, ale jednak nie.
Tak? Ale fajnie, że ten klip jest przezroczysty, bo to wszystko przejdzie tam do środka. Dobrze, dobrze, dobrze. Jestem podekscytowana, oby wyszło. Ale już nie miałaś opuszka zalanego, to już jest dobrze.
Wyjdzie. No, widziałam właśnie, że było spoko.
Musi być długi ten paznokieć, no taki długi, długi, nie? Jak masz krótki, to...
<laughs>
Okej. O, krzywo, ale dobra. O kurde. On jest mocny ten tips, a już wzięłam taki gruby, gęsty akrylożel, ale wylał się na boku, ale tu się tak mniej... A, dobra, mój błąd. Nie popatrzyłam na boki, miałam go tam ścisnąć bardziej w bok. To jest znowu mój błąd. Pamiętajcie, żeby z jednej i z drugiej strony tak w miarę dobić, a ja nie popatrzyłam, ja tylko popatrzyłam z jednej perspektywy, tylko z góry. A trzeba patrzeć z jednego boku i drugiego boku. Mój błąd, przyznaję się.
Ach, co to kurde? Dobra, wyszło. O Boże, taka linia boczna niedobudowana. Ale podpiłuję ci paznokcia, to tam w miarę to będzie jakoś... W miarę to jakoś pójdzie. Zobaczmy, ile to ma w strefie stresu. Czy mi nie spłynęło wszystko pod paznokieć? Dobra, daj. Jak się czujesz, Ania? Dobrze? Z nim?
Na razie w porządku.
Tu jest paznokieć, tu. O, spoko. 2 mm razem z paznokciem. Okej. Ale od spodu też trzeba będzie coś podpiłować. Tego glutka. Dobra, bierzemy się za piłowanie. Zobaczymy. Zobaczymy, czy tam się uda jakoś to zamaskować, to wylane. Nie za bardzo. Jest dość mocno ten paznokieć tutaj niedobudowany. To jest ogromny błąd. O, widzicie, już tutaj nie popiłuję, bo już nie dokleiłam, więc muszę zmienić stronę. Piłuje się tym pilnikiem dość topornie. Nie wiem, czy ja to jest wina, czy tego metalu. Troszkę też przypuszczam tego papieru ściernego, bo on jest taki... Gdzie ten pilnik tutaj? On jest taki głaszczący. O,
Może ten się wygina bardziej.
troszeczkę może tak, ale tu ten papier ścierny. Gdyby zamienić papier ścierny, bo on tak naprawdę to jest takie toporne.
Papier jest gorszy, no.
Tu 108, jakiś materiał tu jest wykonany, to jest wykonany z jakiegoś dziwnego materiału, który mi bardzo nie podpadł. Zamysł fajny, tylko zamieniam to, no bo nie pasuje mi to. Gdzie jest szczoteczka?
Nie podpasował.
Nie podpasował. A co powiedziałam?
Nie podpadł.
Nie podpadł.
Podpadł ci.
Nie podpadł tamten. Aha, podpadł mi. Podpadł mi. W sensie, okej.
<laughs>
Okej. Okej.
Czy będzie trzecia część tych testów?
Będzie.
<laughs>
Będzie. O, tu 180. Będzie trzecia część, bo kolejny błąd popełniłam, ale wtedy tego błędu akurat nie popełniłam, bo dojechałam jedną i drugą stronę, a teraz widzicie, no.
To 3 razy sztuka. Mhm.
Tak to jest. Muszę sobie to wszystko wypisać i... O, odpadło samo. I wszystkie błędy naprawię w następnym odcinku chyba, albo nie. Zobaczę. Wolny brzeg jest bardzo gruby, więc ta ilość musiałaby być mniejsza. Ja będę znowu piłować, ale na szczęście ten akrylożel się bardzo dobrze piłuje i nie zapycha tak frezów jak poprzedni. On był tragiczny wręcz. Tragiczny. Co tu mamy? Kwadrat? No to benkiem damy radę ścienić wolny brzeg.
No najgorzej jak to do tej skóry tam dopłynie, to potem, o patrzcie jak ładnie tutaj widać taką szczelinę pomiędzy żelem a paznokciem. Kolejny raz to samo. Jeszcze bym musiała, ale tam na tym filmiku TikToku nie było widać, czy do skórek tam dopłynęło, czy nie. Wszystko tylko z góry, a widzicie, ja tu wam obracam, pokazuję dookoła wszystko, gdzie odpadło, gdzie, w sensie gdzie się wylało, gdzie odpadnie samo. To zobaczmy, czy to samo odpadnie. No, samo <laughs> odpadło. Tutaj też by to trzeba było wypiłować. Ale i tak jest dużo lepiej niż ostatnio. Dużo lepiej. Dobra, znowu wariatem podpiłuję to samo zalanie. Jaki krzywy. No ale co zrobić? Zła budowa. Normalnie to jeszcze by tutaj szło, wiecie, podłożyć szablon jakoś do... Nie, nie szłoby dobudować. On po prostu jest krzywo nałożony i ściągnąć i zrobić na nowo. Ale przetestujmy, ile wytrzyma. To jest, przypominam, jak ktoś nie widział, osobista oliwka Hani. Ona tylko jej używa. Ja tutaj mam specjalnie ją blisko, w razie co, żeby móc skorzystać. No i tak się prezentuje wycięty boczek, a tak się prezentuje niewycięty boczek. Dobra, trochę wycięty boczek, bo mogłam ścisnąć jakoś bardziej. Jeszcze nie mam wyczucia, ale to tamtej dziewczyny w TikToku też nie było widać od boku, jak paznokieć <laughs> wygląda. Więc no, mogłam wam tylko z góry pokazać, a boków już nie i byście powiedzieli, o super, super, nie? No i pokazałam wszystko nawet od frontu, że kluseczka jest od spodu, ale piłowałam, piłowałam, ile się dało, piłowałam. No i powodzenia, jak ci się podoba taka metoda, no to bierz, tipsuj, rób. I mam nadzieję, że już nie będę musiała powtarzać tego wszystkiego, ale chyba tak się skończy, że jednak będę powtarzać, więc do zobaczenia, miejmy nadzieję, w kolejnych testach, ale już takich prawilnych. Do zobaczenia.